Nie wierzę w to. Jak, ro- jak robot nie może sobie poradzić z najprostszym... O, to ty. Ratujemy promocję wypełnienia kwot. Przy okazji otworzyłem nam, nam oczy wszystkim, jak co potrafią ludzie. Tak. Nie słuchaj go, wszystko będzie dobrze. Teraz bądźmy szczerzy. Mój pierwszy dzień był trochę katastrofą. To chyba nie najgorsza rzecz, jeśli umrzesz. Chcę, żebyś wiedział na początku, byłem przeciwny temu programowi pomocy. Ale teraz patrzę, jak wymachuje się spocona kupa szynki. Wiedzę, że, że myślałem, że to zabawne. Ale myślę, że masz zbyt wysokie kwalifikacje do naprawy robota. Mam dla ciebie jeszcze zadanie. Recykling stacji naprawczej skończony. Dzięki za udział. To nagranie, które musi to powiedzieć. Do widzenia.